Wyobraź sobie, że otrzymujesz dar, o którym marzą mistycy, a twoją pierwszą reakcją nie jest radość, lecz czyste przerażenie. To właśnie spotkało ojca Pio. Kiedy krew zaczęła płynąć z jego rąk, nie czuł się wybrany. Czuł się zniszczony. Ale to, co wydarzyło się później, rozmowa, która wywiązała się między nim a Bogiem, nie jest tylko historią o świętym. Jest to klucz do zrozumienia każdego bólu, jaki kiedykolwiek nosiłeś w swoim sercu. Rany krwawiły. Jego dłonie, stopy, bok, wszystko ociekało krwią. Nie z powodu urazu, nie z powodu wypadku. Krew płynęła znikąd. Znaki ukrzyżowania Chrystusa pojawiły się na jego ciele. Zakonnik upadł na kolana, ale nie w ekstatycznym uniesieniu, lecz w głębokiej udręce. Panie, wołał przez łzy, zabierz je. Nie chcę ich. Nie jestem godzien. Ludzie to zobaczą. Pomyślą, że jestem oszustem, szaleńcem. Błagam, zabierz to z powrotem. I wtedy Jezus odpowiedział. Słowa, które padły w tej ciszy, zmieniły wszystko, co ojciec Pio wiedział o cierpieniu. I gwarantuję ci, że zmienią również to, jak ty rozumiesz swoje własne krzyże. To nie jest legenda przekazywana ustnie. Ta rozmowa jest faktem historycznym, udokumentowanym w prywatnych listach ojca Pio do jego kierowników duchowych, ojca Benedykta i ojca Augustyna, spisanych w tygodniach tuż po otrzymaniu stygmatów. Listy te przetrwały, zostały wnikliwie zbadane przez Kościół i ostatecznie uwierzytelnione podczas procesu kanonizacyjnego w dwa tysiące drugim roku. Same rany były wielokrotnie przedmiotem analiz medycznych. Lekarze sporządzali raporty, istnieją fotografie. Przez pięćdziesiąt lat, od tysiąc dziewięćset piętnastego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, rany te krwawiły każdego dnia. Nigdy się nie zagoiły, ale co niezwykłe, nigdy też nie uległy zakażeniu. To zweryfikowana historia. A to, co zaszło między tym cierpiącym kapłanem a Jezusem, ujawnia ukryty cel każdego bólu, jaki kiedykolwiek znieśliście. Zanim jednak przeniesiemy się do tego poranka w San Giovanni Rotondo, napiszcie proszę w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie oglądacie ten film. Chcę wiedzieć, dokąd dociera ta niezwykła historia. Cofnijmy się teraz do tamtych chwil. Ojciec Pio miał wtedy trzydzieści jeden lat. Był kapucynem w małym klasztorze w odległej wiosce na południu Włoch. Wyświęcony zaledwie siedem lat wcześniej, był młody i nikomu nieznany poza garstką współbraci. Był piątek, dwudziestego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Około godziny dziesiątej rano, po odprawieniu mszy świętej, modlił się samotnie na chórze zakonnym.
Kaplica tonęła w ciszy, a przez wysokie okna wpadały promienie słońca. Klęczał przed drewnianym krucyfiksem, pogrążony w modlitwie, tak jak robił to każdego dnia. Nagle przeszył go ból, rozdzierający, nie do zniesienia. Ogień w dłoniach, ogień w stopach, ogień w boku, jakby włócznia przebiła go na wylot. Spojrzał w dół, z jego dłoni płynęła krew. To nie były powierzchowne zadrapania, ale otwory przechodzące na wylot przez obie dłonie. Mógł przez nie dostrzec światło. To samo działo się ze stopami. W lewym boku ziała głęboka rana, przypominająca ślad po pchnięciu mieczem. Krew szybko przesiąkała przez brązowy habit, tworząc kałużę na podłodze. Stygmaty, rany ukrzyżowanego Chrystusa, objawiły się na jego ciele. Jego pierwszą reakcją nie była jednak ekstaza, duchowa radość, ani spokojna akceptacja, jakiej moglibyśmy spodziewać się po świętym. Czuł wstyd, przerażenie i kompletne zagubienie. Próbował ukryć rany, owijając dłonie w kawałki materiału, ale krew natychmiast przesiąkała na zewnątrz. Próbował wstać, lecz upadł. Ból był obezwładniający. Inni bracia, słysząc odgłosy cierpienia, wbiegli na chór. Zastali go tam krwawiącego, drżącego i desperacko próbującego zasłonić dłonie przed ich wzrokiem. W kolejnych godzinach i dniach ojciec Pio był przerażony. Jego listy z tego okresu odsłaniają duszę pogrążoną w udręce, a nie w euforii. Pisał do ojca Benedykta: Ludzie pomyślą, że zrobiłem to sobie sam, że szukam uwagi. Nazwą mnie oszustem. Pisał dalej: Jestem grzesznikiem. Nie zasługuję, by dzielić rany Chrystusa. Dlaczego On naznaczył mnie w ten sposób? Bał się reakcji Kościoła. Będą mnie badać. Pomyślą, że to demoniczne albo fałszywe. Zostanę potępiony. Jak mam odprawiać mszę z krwawiącymi dłońmi? Jak mam normalnie żyć? Wszyscy będą patrzeć, wszyscy będą się gapić. I nie mylił się w swoich obawach. Kościół był podejrzliwy. Śledztwa trwały latami. Ojciec Pio musiał znosić upokarzające badania, ograniczenia w posłudze oraz oskarżenia o fałszerstwo. Niektórzy urzędnicy kościelni za wszelką cenę próbowali udowodnić, że rany są samookaleczeniem. Inni sugerowali działanie złego ducha. Czasami zabraniano mu odprawiania publicznych mszy, spowiadania, a nawet pokazywania się wiernym, którzy zaczęli napływać coraz większą falą. Jego modlitwa tuż po otrzymaniu ran była aktem desperacji. Błagał Jezusa: Panie, zabierz je ode mnie. Nie prosił o zabranie bólu, ten mógł znieść.
Prosił o zabranie widocznych znaków, krwi, dziur w dłoniach, które wszyscy widzieli. Daj mi cierpienie niewidoczne, błagał. Pozwól mi dzielić twój krzyż w ukryciu. Ale rany pozostały. Krwawiły każdego dnia, o każdej godzinie. Jednak za tym cudem kryło się dręczące pytanie. Ojciec Pio zrobił więc to, co prędzej czy później musi zrobić każda cierpiąca dusza. Zapytał wprost: dlaczego ja? Dlaczego te rany? Jaki jest ich cel? Nie odrzucał tego daru, ale desperacko próbował go zrozumieć. W październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, zaledwie miesiąc po otrzymaniu stygmatów, pisał do ojca Benedykta: Pytałem pana, dlaczego chciał mnie tak dotknąć? Co zrobiłem, by zasłużyć na tak widoczny dowód jego ran? Przecież jestem najmniej godnym z jego sług. Jego pytanie sięgało znacznie głębiej niż proste dlaczego ja? Zastanawiał się nad sensem widocznego cierpienia. Dlaczego nie wystarczyła udręka wewnętrzna, duchowa, którą znoszą inni święci? Czego Jezus oczekiwał od niego poprzez te rany? I jak w ogóle ból może być darem? Przez tygodnie, po dwudziestego września, ojciec Pio żył w absolutnej duchowej ciemności. Rany krwawiły nieustannie, przemaczając bandaże, rękawiczki i wszystko, czego dotknął. Ból był nie do opisania. Zakonnik porównywał go do ciągłego dźgania ogniem, bez chwili wytchnienia, w dzień i w nocy. Jednak gorsze od fizycznego cierpienia było owo zagubienie. Dojmujące poczucie, że Bóg naznaczył go bez żadnego wyjaśnienia, że dźwiga krzyż, którego znaczenia po prostu nie rozumie. Modlił się, płakał i błagał o zrozumienie. A pośród tej ciszy Jezus zaczął odpowiadać. Nie stało się to podczas jednej głośnej rozmowy, ale przychodziło stopniowo, poprzez wewnętrzne światło w czasie modlitwy, na przestrzeni wielu tygodni i miesięcy. Ojciec Pio zapisał te słowa w listach do swoich kierowników duchowych. Z tych zapisków wyłania się jedno z najgłębszych wyjaśnień sensu cierpienia, jakie kiedykolwiek otrzymał człowiek. Jezus powiedział mu: te rany nie są karą, są uczestnictwem. Wyjaśnił dalej: aby ratować duszę, ktoś musi cierpieć razem ze mną. Każda ocalona dusza ma swoją cenę. Krzyż to nie tylko wydarzenie sprzed dwóch tysięcy lat. On trwa nadal, tu i teraz. Zapraszam wybrane dusze, aby dzieliły moje odkupieńcze cierpienie. Ty jesteś jedną z nich. Ciebie wybrałem. Jezus mówił dalej: Twoje rany będą moimi ranami, które działają przez ciebie.
Kiedy ludzie zobaczą twoje krwawiące dłonie, przypomną sobie o moich. Kiedy ujrzą ranę w twoim boku, wspomną włócznie. Te widoczne stygmaty są znakiem dla świata, który zapomina o moim krzyżu. Będziesz żywym przypomnieniem, że moja ofiara była prawdziwa, że miała swoją cenę i że prawdziwa miłość krwawi. I dodał coś, co ma kluczowe znaczenie. Poprzez twój ból dotrę do dusz, które są głuche na słowa. Niektórzy ludzie dają się przekonać argumentom, inni świadectwu. Cierpienie przemawia jednak głośniej niż jakiekolwiek kazanie. Twoje rany nawrócą serca, których nie jest w stanie poruszyć teologia. Dusze, które byłyby stracone, zostaną ocalone, ponieważ zobaczą twoją krew i przypomną sobie, co ja dla nich zrobiłem. Wreszcie Jezus wypowiedział słowa, które całkowicie zmieniły sposób, w jaki ojciec Pio postrzegał swój los. Nie zsyłam cierpienia przypadkowo, daję je tym, którym ufam najbardziej. Czy możesz to dla mnie znieść? Rany są znakiem bliskości, a nie odrzucenia. Dzielę się moim największym skarbem, krzyżem, z tymi, których kocham najgłębiej. dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ojciec Pio zapisał odpowiedź, która była chyba najbardziej klarownym przesłaniem od Pana. Będziesz nosił te rany jako pieczęć mojej miłości. Będą boleć, będą krwawić, będą niezrozumiane. Ale dzięki nim ocalę tysiące ludzi, którzy inaczej by zginęli. Twoje cierpienie nie jest bezsensowne, jest odkupieńcze. Ono kupuje duszę. Wtedy zakonnik zrozumiał, że w Bożej ekonomii cierpienie jest walutą. Każda chwila bólu, którą znosił, była przeznaczana na czyjeś nawrócenie, uzdrowienie, zbawienie. Dosłownie kupował duszę swoją krwią. Nie była to kara, lecz inwestycja. I nie działo się tak dlatego, że Bóg jest okrutny, ale dlatego, że w tajemniczej matematyce odkupienia miłość musi kosztować. Chrystus zaprasza nas, byśmy płacili tę cenę razem z Nim. W końcu ojciec Pio zrozumiał, dlaczego rany musiały być widoczne. On pragnął je ukryć, ale Jezus chciał, by świat je widział. Dlaczego? Ponieważ miliony ludzi potrzebowały naocznego dowodu, że krzyż jest rzeczywistością. Wiek dwudziesty zaczął zapominać o ofierze Chrystusa, sprowadzając ją do roli metafory, pustego symbolu czy odległej historii. Rany na dłoniach zakonnika sprawiły, że zapomnienie stało się niemożliwe, mówiły one głośno.
Patrzcie, oto ile kosztuje grzech, oto ile płaci miłość. To nie jest tylko opowieść. To dzieje się teraz w ciele i krwi na waszych oczach. Jezus przekazał Ojcu Pio prawdę, która dotyczy każdego z nas. Nie każdy otrzymuje stygmaty, ale każdy otrzymuje krzyż. Twoje cierpienie, czymkolwiek ono jest, chorobą, stratą bliskiej osoby, zdradą czy samotnością, jest twoim osobistym stygmatem. Ma ono wartość odkupieńczą, jeśli tylko zjednoczysz je z moim krzyżem. Nic się nie zmarnuje, jeśli mi to ofiarujesz. To było sedno odpowiedzi Jezusa. Nie cierpimy na darmo. Jeśli trwamy przy Chrystusie, nasz ból nie jest karą. Stajemy się współodkupicielami, dzieląc Jego dzieło zbawienia. Twój ból może ocalić kogoś, kogo nigdy w życiu nie spotkasz. Twoja wytrwałość może umocnić kogoś, o kogo istnieniu nie masz pojęcia. Twój ofiarowany krzyż może przeważyć szalę losu dla duszy, która balansuje na krawędzi wiecznego potępienia. Gdy Ojciec Pio w pełni pojął odpowiedź Jezusa, nigdy więcej nie prosił o usunięcie stygmatów, przyjął je. Podczas odprawiania mszy czy słuchania spowiedzi zakładał specjalne rękawiczki bez palców, by choć częściowo ukryć dłonie. Kontynuował swoją kapłańską posługę. Każdego ranka msza święta, a potem od dziesięciu do szesnastu godzin w konfesjonale, mimo nieustannego, przeszywającego bólu. Nigdy nie skarżył się publicznie. Kiedy ludzie pytali, czy rany bolą, uśmiechał się delikatnie i odpowiadał: one przypominają mi o tym, co on zrobił dla mnie. To właśnie te rany uczyniły Ojca Pio sławnym na cały świat. Przez kolejne pięćdziesiąt lat miliony pielgrzymów przybywały do San Giovanni Rotondo. Owszem, chcieli zobaczyć cud, ale co ważniejsze, chcieli się u niego wyspowiadać, zostać uzdrowionym i poprzez niego dotknąć rzeczywistości ofiary Chrystusa. Za jego wstawiennictwem działy się niezliczone, udokumentowane cuda, a tysiące dusz przechodziły nawrócenie. Jego konfesjonał stał się najbardziej obleganym miejscem w katolickim świecie. Przez te pięć dekad wielu lekarzy badało jego rany. Nie znaleźli żadnego naturalnego wyjaśnienia. Rany nie goiły się, ale też nie powiększały i nigdy nie uległy zakażeniu, co z medycznego punktu widzenia jest niemożliwe przy otwartych, stale krwawiących obrażeniach.
Były to idealnie okrągłe otwory w obu dłoniach, każdego dnia świeże, jakby powstały przed chwilą. Ojciec Pio zmarł dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, dokładnie pięćdziesiąt lat po otrzymaniu stygmatów. Gdy po jego śmierci lekarze przygotowywali ciało do pogrzebu, po raz ostatni zbadali jego dłonie i stopy. I wtedy stało się coś niewytłumaczalnego. Rany zniknęły. Zostały całkowicie uleczone, bez najmniejszej blizny. Skóra na jego dłoniach i stopach była gładka i nienaruszona, tak jakby stygmaty nigdy nie istniały. To wyglądało tak, jakby Jezus powiedział do niego: twoja praca jest skończona, już ich nie potrzebujesz. Co więc ta historia oznacza dzisiaj dla ciebie? Tak jak rany Ojca Pio, twoje cierpienie również ma swój ukryty cel. Niezależnie od tego, jaki ciężar dźwigasz. Czy jest to choroba ciała, trauma emocjonalna, bolesna strata, zdrada, czy ten powolny, niszczący lęk codzienności, który nie pozwala ci spać. Wszystko to może ocalić innych, jeśli tylko zdecydujesz się ofiarować to Bogu. Musisz zrozumieć jedną rzecz. To nie jest przypadek. To nie jest bezsensowne zrządzenie losu. I co najważniejsze, to nie jest kara. Twój ból ma moc odkupienia. Ojciec Pio odważył się zapytać, dlaczego? Jezus mu odpowiedział: ty też masz prawo zadać to samo pytanie. Przynieś swoje cierpienie do Jezusa bez wstydu i zapytaj wprost, po co to jest? Kogo to cierpienie ma uratować? W jaki sposób ten ból może stać się łaską? Odpowiedź na te pytania zmienia absolutnie wszystko. Twój krzyż przestaje być czymś, co musisz po prostu przetrwać z zaciśniętymi zębami, a staje się czymś, co możesz świadomie ofiarować. Nie zmarnuj swojego krzyża. Masz go. Każdy z nas go ma. Ale to od ciebie zależy, czy stanie się on ciężarem, który cię przygniecie, czy kluczem, który otworzy niebo dla kogoś innego. Dlatego proszę cię, wypowiedz teraz te słowa prosto z głębi serca. Jezu, złącz moje cierpienie z Twoim. Użyj go, aby kogoś uratować. Niech nic z mojego bólu się nie zmarnuje. Ta prosta modlitwa ma moc, by zmienić wszystko. Zamienia ból z nieznośnego ciężaru w najcenniejszy dar. I pamiętaj o jednym, gdy nadejdą trudne dni. Cierpienie jest szczególną formą intymności z Chrystusem. Jezus nie daje swojego krzyża byle komu. Powierza go tylko tym, którym ufa najbardziej. Jeśli więc teraz przechodzisz przez głęboką ciemność, jeśli czujesz, że twój krzyż cię przygniata, wiedz, że jesteś bardzo blisko Jego serca. On patrzy na ciebie i zadaje ci to samo pytanie, które zadał Ojcu Pio. Czy możesz to dla mnie znieść? Czy pomożesz mi ratować duszę?
Ojciec Pio pytał, dlaczego te rany? Jezus odpowiedział, aby ocalić tych, którzy bez tego by zginęli. Przez pięćdziesiąt lat ten pokorny zakonnik krwawił, a dzięki jego ofierze miliony ludzi odnalazły drogę powrotną do Boga. Twoje cierpienie ma tę samą ukrytą moc. Nie bój się go, nie odrzucaj go. Ofiaruj je dzisiaj i pozwól Bogu przemienić twoje własne rany w odkupienie dla świata.